Przez rok żyłem z dziewczyną, która nie istniała. Wszystko zaczęło się od niewinnego kłamstwa. Tata rzucił przy obiedzie. No i co? Kiedy w końcu poznamy jakąś twoją dziewczynę? Ton jego głosu sugerował, że jeśli do trzydziestki nie sprowadzę wnuka, wyrzucą mnie z rodzinnego drzewa, więc machnąłem ręką. Jest taka jedna Ola, studiuje prawo. Nazajutrz mama podsunęła mi pod nos talerz pierogów dla tej twojej Oli. Tata zaczął wypytywać o jej rodziców. Musiałem improwizować. W ciągu tygodnia Ola miała już pełne C V. Urodzona w Szczecinie. Uwielbia koty. Jej ojciec był mechanikiem. Stworzyłem dla niej nawet fałszywe konto na Facebooku. Kilka zdjęć z neta, kilka lajków pod losowymi memami. Problem w tym, że moi rodzice są jak detektywi. Mama pytała o ulubiony kolor Oli. Tata chciał wiedzieć, czy planujemy wspólne wakacje, więc dokładałem szczegóły. Różowy, chorowała w dzieciństwie na ospę, nie lubi czekolady. Każde kłamstwo pchało mnie głębiej. Najgorsze były urodziny mamy. Przecież zaprosiłeś Olę, prawda? Spytała, a ja tylko skinąłem głową. Przez tydzień kombinowałem, jak wybrnąć. W końcu powiedziałem, że Ola wyjechała do chorej babci. Dam go jej, jak wróci. Obiecałem, chowając paczkę pod łóżko. Presja rosła. W końcu, ku mojej uldze, Ola ze mną zrywała. Wysłałem sobie es em es-a. To nie ty, to ja. Pokazałem go rodzicom i udawałem zgnębionego. Mama przytuliła mnie, mówiąc, taka już ich natura, tych prawniczek. Tata klepnął mnie w ramię. Nie przejmuj się, następna będzie lepsza.